Cześć, zatrzymaj się na chwilę. Nie poprawiaj się, nie prostuj pleców na siłę, nie wciągaj brzucha, bo nie musisz przyjmować żadnej pozy. Nie ma właściwej pozy, nie musisz wyglądać na ogarniętego człowieka, nie musisz być spokojny, spokojna, pogodny, pogodna, z równym oddechem i głową pełną wdzięczności. Możesz dzisiaj po prostu być ze sobą. Nawet jeśli dziś jesteś trochę pogięty, pogięta, rozczochrany, rozczochrana i zmęczony, zmęczona, trochę mniej na miejscu, a bardziej w rozsypce, to jest okej, bo nie jesteśmy stworzeni do tego, by cały czas grać. Czasem zamiast układać się w jakąś wersję siebie, można się po prostu rozluźnić. Odpuścić tę jedną minę, ten spięty kark, tę udawaną gotowość. Weź wdech i pozwól sobie być nieidealnym świadkiem tej chwili. Bez pozowania, bez roli, tylko ty. Taki, taka, jaki, jaka jesteś. I to wystarczy. Tu, teraz, naprawdę.